O tym, dlaczego włókować powinien każdy w Polsce, jeżeli chodzi o trwałe użytki zielone. O tym, dlaczego włókowanie pięknie wpisuje się w argument pielęgnacji wszelakich tuzów na naszych gruntach. O tym, dlaczego jesteśmy idiotami i nie rozumiemy pewnych rzeczy, zwłaszcza w roku drogim i bardzo drogim. O tym, dlaczego to jest materiał i dla tych, co mają sto hektarów trawy, i dla tych, co mają tego hektar. I o tym, ile tak naprawdę możemy zwiększyć wydajność, obniżyć koszta prostym jednym zabiegiem na polu, takim jak to. O tym wszystkim będzie wykład w najbliższą niedzielę na portalu. Wchodząc na hektar wiedzy kropka p l w niedzielę, ten materiał będziecie mieć dostępny. Zapraszam wszystkich, i tych nowszych, i tych starszych użytkowników, i tych młodszych, i tych starszych wiekowo, bardziej doświadczonych, dlatego że ten materiał, myślę, że zszokuje bardzo wiele osób. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Kłaniam się nisko, Hektar Wiedzy i widzimy się w niedzielę. Z każdym tygodniem, można powiedzieć, przekonujemy się, jak małe, niegroźne rzeczy połączone ze sobą jako zdarzenia stanowią dla nas ogromne zagrożenie dla naszych prac, zawodów i miejsc pracy. Moi drodzy, dzisiejsza moja wypowiedź znowu celowo będzie dedykowana do nas wszystkich. Nie tylko dla rolników, dlatego że musimy mówić jasno i wyraźnie prawdę. A prawda jest taka, że bardzo wiele rzeczy, które złudnie myśleliśmy, że nas to nie dotyczy jako konsumentów, bo przecież to jest rolników problem, a nie nas konsumentów, tak naprawdę dotyczy nas wszystkich. I gdy małe zdarzenia, małe zmiany w przepisach, małe detale powodują u nas tylko głupi śmiech, olanie tematu, to już połączenie tego wszystkiego w całość powoduje problem. I często, gdy się o tym przekonujemy, dowiadujemy, jest już po prostu zwyczajnie za późno. Dlaczego? Dlatego, że olaliśmy pewien temat. Niestety yy, nasza naiwność jako społeczeństwa, jako również rolnictwa, jako innych dziedzin gospodarki też, powoduje, że my swoją biernością przyzwalamy na to, że potem się nam szkodzi. Dlaczego o tym mówię? Nie chcę się znowu powtarzać i nie lubię powielać wielu swoich wypowiedzi, bo nie mam takiego sposobu postępowania, ale spójrzmy na to, podsumujmy ostatnie dwa miesiące. Gdybyście mnie zapytali, na chwilę skupiając się jeszcze obecnie na sytuacjach rolnictwa i na tym imporcie za, za, za wschodniej granicy towaru, e, Ile razy można o tym mówić? Czemu tak często mówimy? To powiedziałbym wam jedno bardzo ważne zdanie. Zobaczcie, jak za każdym razem nas tutaj w Polsce, w tym przypadku rolników, rozgrywa się tymi samymi zasadami i tymi samymi ruchami. Gdy wstępowaliśmy do wspólnoty, bardzo dużo wtedy mówiono, i to trwa do dzisiaj, o standardach, o równych przepisach, o tym, że na wspólnym rynku, gdzie obowiązują wspólne zasady, będzie zawsze tak samo, że będą mieli lepiej ci wydajniejsi, efektywniejsi, skuteczniejsi. Wpajano nam te bajki o e, Światowej Organizacji Handlu, wpajano nam te bajki, bo to nie jest prawda, o tym, że na wolnym rynku każdy się odnajdzie, dlatego że to obowiązuje tylko do momentu, kiedy rynek jest naprawdę wolny, tak? I gdy mamy sytuację, w której przepisy są identyczne. Gdy wchodziły do Polski hipermarkety i wiele zachodnich korporacji i firm, wszelakich firm, one bardzo często już wtedy wchodziły na czymś zupełnie innym niż to, co powiedziałem przed chwilą. Żadnych równych praw i zasad. Przykładem jest chociażby materiał, który kiedyś e, został przeze mnie udostępniony, o wysokości podatku dochodowego, jakie płaciły i płacą cały czas e, często na przykład koncerny spożywcze. E, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że mimo, że weszliśmy do Unii wiele lat temu, to te firmy nadal mają te same super wynegocjowane warunki podatkowe. Można powiedzieć, że względem tych państwa, którzy mnie słuchają, którzy mieli na przykład sklepy, małe sklepy spożywcze, które płaciły uczciwe podatki, to był cios poniżej pasa, bo nie wolno w wolnym rynku dawać komukolwiek warunków preferencyjnych. Dlaczego? Bo to zaburza wolny rynek. I tak po prostu jest. Teraz pójdę dalej. To samo zrobiono teraz z rolnikami. To jest ta sama historia. Mówi się o standardach, a robi się coś zupełnie innego. Mówi się o równych przepisach, prawach i zasadach, a robi się coś zupełnie innego. Ktoś powie: Czarek, no dobrze, ale to się już dzieje i nic na to nie poradzimy. No tak, nic nie poradzimy, dlatego że uważaliśmy, że to się nie wydarzy. Teraz idźmy dalej. Często bardzo mądrzy ludzie, mądrzejsi ode mnie, wiedzący więcej niż ja, mówią, że nie możemy pozwolić na to, żeby w naszym kraju, zresztą w każdym kraju, w Europie chociażby, prawo państwowe, narodowe było prawem słabszym niż prawa firm, korporacji, dlatego że to też uderzy w społeczeństwo. Dzisiaj wielu z nas tego w ogóle nie zrozumie, ale popatrzmy teraz na obecną sytuację ze zbożem ze wschodu, która jest tego świetnym przykładem. Mamy sytuację, w której rozpoczęły się protesty rolnicze.
Czy dobrze, że są? Na pewno lepiej niż gdyby ich nie było, bo chociaż ktoś się o tym coś dowie. E, czy dobrze, że teraz? Myślę, że lepiej, gdyby to się stało w kwietniu, kiedy jeszcze te zboże nie wpływało. Ale stańmy z drugiej strony, z boku. I teraz moje pytanie do Was brzmi. Czy jeżeli są podpisywane umowy nie między krajem jak Polska i krajem jak Ukraina na import zboża, tylko między prywatną dużą firmą, często korporacyjną, na import zboża ze wschodu, a prywatną dużą firmą z Ukrainy, to czy ktokolwiek z nas uważa, że którykolwiek rząd wyjdzie na wojnę z tymi firmami i zabroni im ten towar do nas importować? Jeżeli tak uważacie, to Wam gratuluję. A jeżeli nie, to znaczy, że macie światłość umysłu i rozumiecie, o co chodzi. To jest właśnie to, co mówią bardzo mądrzy ludzie od ekonomii. Że w momencie, gdy prawo firm prywatnych staje się silniejsze niż prawo danego kraju, nieważne czy w Polsce, czy gdziekolwiek indziej na świecie, w tym momencie dochodzi do przyzwolenia na pewne ruchy gospodarcze. I te ruchy powodują, że dużo ludzi traci, a garstka zyskuje. Czyli znowu idziemy w kierunku globalizacji. Tak naprawdę, jakbym nie analizował i kiedykolwiek z kim bym nie dyskutował, to nie ma nawet jednego argumentu, który pokazuje, że globalizacja jest dobra. Wszystko, co wiedzieliśmy do tej pory o globalizacji, skończyło się tylko na tym, że jedyną korzyścią z tego jest to, że mamy banany całym rokiem w dobrej cenie i mandarynki częściej niż na Wigilię. I mówię teraz dosłownie. To są jedyne plusy globalizacji. Zobaczcie, ci z Państwa, którzy uważają, że wolny rynek jest dobry, <laughs> macie przykład tego, że w Polsce rolnictwo dostaje po dupie, bo zboże, które u nas zostaje, miało jechać do Afryki. Dzisiaj można by rzec, że to jest kolejny przykład tego, że można społeczeństwo i określone grupy zawodowe, w tym przypadku nas, rolników, oszukiwać w nieskończoność. Nie zdziwię się, jak za chwilę się okaże, że jeszcze inne towary z jeszcze innych miejsc świata przychodzą do Polski, bo ktoś je zamówił, jakaś firma, prawo nie zabraniało, więc była zgoda. Pamiętajcie, że wszystko, co nie jest zabronione, jest dozwolone. Pamiętajmy, że jeżeli dana firma ściąga coś do Polski, coś, co na przykład będzie gorszej jakości w taki czy w inny sposób, bo zostało to prawnie pozwolone, to nie oszukujmy się, no ona to ściąga, bo na to jest zgoda. Dlaczego? Bo prawo pozwala. I teraz Można by dyskutować, kto jest bardziej winien. Ten, który ściąga to dla kasy, czy ten, który na to pozwolił. Doskonale wiecie, jakie mam zdanie. Jeżeli wiemy, że coś jest szkodliwe, to po prostu na to nie pozwalamy, bo to są prawa, przepisy i kiedyś zostały powołane państwa narodowe, które za chwilę być może znikną. Bo istnienie państwa, które nie ma mocy prawnej nad pewnymi ruchami gospodarczymi określonych firm, to jest państwo nie z tektury, tylko państwo fikcyjne. Ale idźmy dalej. Te wszystkie ruchy po kolei powodują, że my wylatujemy gospodarczo. Ja już kiedyś wam powiedziałem, że przez ceny prądu, które wcale nie musiały skoczyć tak mocno do góry w Polsce, zobaczcie Państwo, teraz zwracam się do wszystkich, i do rolników, i do wszystkich innych konsumentów. Zobaczcie, ilu ludzi w Polsce zamknęło swoje firmy. Zobaczcie, że w Polsce upadły firmy, które miały po sto lat tradycji. Ile było w Polsce fajnych restauracji? Ile było w Polsce piekarni, cukierni? To wszystko szlag trafił, tak? Dlaczego? Dlatego, że nie zrobiliśmy nic jako między innymi rząd, ale również społeczeństwo, żeby się postawić bredniom o podwyżkach cen energii, tak? E, jak widziałem te piękne plakaty o tym, że to jest wina państwa ze wschodu, że ta cena prądu tak skoczyła, to ja tylko przypomnę, że cena prądu skoczyła tylko i wyłącznie dlatego, bo mamy takie, a nie inne ruchy w Unii Europejskiej, żeby była jasność. I teraz idąc dalej, za każdym upadkiem takiego miejsca pracy jest dramat rodzinny, jest utrata miejsc pracy, ale uwaga, jest pogorszenie jakości bardzo często towaru, który wchodzi jako zastępczy. Szanowni konsumenci, Polacy, rodacy, moi drodzy rolnicy, zdajmy sobie z tego sprawę, że jeżeli upadła jakaś cukiernia czy piekarnia, dlatego że produkowała z towaru kupowanego często lokalnie, e, dlatego że była na tyle mała, że nie interesowała jakieś ruchy globalne, to teraz w zamian za to wszedł towar, często wyrób marketowy, często wyrób z głębokiego mrożenia i często wyrób z zagranicy. Nie wiem, czy konsumenci wiedzą, ale bardzo wiele pieczywa do Polski przychodzi w kontenerach zamrożonego z Chin i z krajów naprawdę odległych. I teraz jeżeli ktoś powie, no dobrze, ale co jest w tym złego, że my to kupujemy, skoro jest tańsze? No właśnie to jest w tym złego, że cena to nie jest jedyny wyznacznik sensu istnienia gospodarki. Wszyscy ludzie, którzy w Polsce uwierzyli poprzez głupie studia często, poprzez głupie szkoły, że liczy się tylko cena danego produktu, to proponuję, żebyście popatrzyli na Szwajcarię. I nie mówili tutaj o bankowości różnego pochodzenia i narodowości tych banków, tylko popatrzcie na to, że tam działa inny, inny zupełnie system. Tam się myśli. W Szwajcarii, odkąd ja tylko znam ludzi, co pracują w imporcie i eksporcie żywności jest prosta zasada. Nie kupujemy nic, co jest tańsze, dopóki nie wyzbędziemy się swojego. I to jest jedyna zasada, która powinna przyświecać każdej gospodarce świata. Ja już wam kiedyś powiedziałem, jeżeli jakikolwiek kraj na świecie produkuje coś taniej niż my, to on jest głupi, że to robi i sprzedaje taniej niż my. Dlaczego? Dlatego, że tak się akurat składa. Dam wam tu przykład chociażby kakao, że gdybyście zobaczyli, każdy z nas zjada kakao, każdy. Czekolada, batony, ciasta, tego jest bardzo dużo, prawda? Eee, nie wiem, czy wiecie, że największą kasę z kakao robią firmy, które to przerzucają między krajami. A ludzie, którzy wydobywają ziarna kakaowca, klepią biedę. To są ludzie, którzy jak już mają na żarcie, na jedzenie, na posiłek z, tego, z tej ciężkiej pracy, w warunkach strasznych, to naprawdę jest luksus. No i teraz ktoś powie, no dobrze, ale oni się nie muszą godzić. Oczywiście, że nie muszą, tak jak my. My też się nie musimy godzić. Tylko wpajano nam wiele lat brednie i te brednie skiełkowały w naszych głowach i one po prostu obowiązują. I nam ciągle się mówi, że no panie Czarku, przecież nie można inaczej. Jak ktoś jest tańszy, to jest tańszy. No ja się pytam, no dobrze, a czy ktoś policzył, że cena nie obejmuje tylko produktu, ale obejmuje również utratę miejsc pracy, obejmuje również spadek przychodu do budżetu krajowego? Czy ktoś policzył, że jeżeli jakaś na przykład piekarnia, młyn, cukiernia i wiele innych fajnych rzeczy związanych z produkcją żywności, bo chciałbym się na tym skupić, bo to jest bezpośrednio związane z sektorem rolniczym, z którym się utożsamiam, czy ktoś wie, że e, za każdym wycofaniem się danego w Polsce przedsiębiorcy wylatuje ileś kasy z budżetu? Czy ktoś w ogóle zastanowił się nad tym, że w ten, w zamian tego produktu wchodzi często, zamiast na przykład produktu regionalnego, wchodzi często wyrób marketowy, który pociąga za sobą spadek e, zdrowotności konsumenta, a spadek zdrowotności to jest obciążenie systemu zdrowia, a to są zwiększone wydatki na chorego i w kraju, który ma problem z medycyną i który tylko tak naprawdę jak już kupuje jakiś sprzęt medyczny czy leki, to zawsze kupuje to z zagranicy, bo swojego praktycznie nie mamy. Czy ktoś policzył ten przepływ kapitału? Nie. Dlaczego? Bo prawdopodobnie w Polsce nie ma nawet jednego człowieka, którego to po pierwsze interesuje, a po drugie byłby w stanie to zrobić. Czyli policzyć, bo wiele osób nie rozumie, że to nie jest takie proste, że dwa plus dwa i wyjdzie nam cztery. Temat jest złożony, ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jak nie nauczymy się myśleć długofalowo, horyzontalnie, jak ja to mówię, jak robili to wizjonerzy tego świata, nie nauczymy się myśleć, że co się wydarzy, jak ja dzisiaj wpuszczę to i to, co się wydarzy, jak ja dzisiaj pozwolę na upadek tego i tego, to nasi, moi, moi, moje dzieci, a następnie wnukowie będą zadawali kolejnym pokoleniom pytania to, które ja zadawałem moim przede wszystkim dziadkom, gdzie my żeśmy byli, żeśmy tego nie skumali i nie widzieli. I mój dziadek powiedział mi w życiu bardzo wiele mądrych rzeczy i on mnie uświadomił szokującymi treściami, że bardzo wiele rzeczy było widać, które nadchodziły w czasach, gdy on był młodszy. Złych rzeczy. Tylko mówi, problem był taki, że większość ludzi po prostu to lekceważyła. Bo miała na chleb, bo żyła i przejmowała się tylko własnym losem. I to spowodowało, że mieliśmy to, a nie tamto. Nie chcę dzisiaj wchodzić w szczegóły, bo część z was źle to odbierze. Dzisiaj wiem jedno. Pamiętajcie, możemy więcej niż nam się wydaje. Jako rolnicy i jako również inne grupy zawodowe. Tylko musimy zdać sobie sprawę z jednej rzeczy. Gospodarka jest naprawdę połączona. Dam taki przykład. Jeżeli mamy dzisiaj sytuację, w której zabroniono nam ściągać nawozy ze wschodu, mówiąc, że to jest nieetyczne. Jednocześnie zawala nas się towarami, które miały trafić do, Afro- do Afryki, mówiąc, że to jest etyczne. To jeżeli my na to dzisiaj pozwalamy, to pozwalamy, pozwalamy na zubożenie się rolnictwa. Jeżeli rolnictwo się zuboży, to będzie miało mniej kasy na maszyny, inwestycje budowlane, inwestycje nawet w samochody, które dają miejsca pracy. Doprowadzimy do tego, że konsument jeszcze bardziej będzie przeklinał jakość żywności, zwalając to na polskiego rolnika, to nie będzie jego wina. Doprowadzimy do tego, że być może, podkreślam, być może e, w wyniku zmian pewnych za pięć do dziesięć lat więcej ludzi będzie chorować i będzie być może chorować w coraz młodszym wieku. To wszystko przełoży się na wzrost kosztów utrzymania kraju. Rząd przerzuci to na nas, na konsumentów, czyli nawet jak mieszkasz konsumencie całe życie w bloku, to podniosą ci Z U S, bo prawdopodobnie dwadzieścia trzydzieści lat temu ktoś zrobił ruchy, które przełożyły się na ogólny stan zdrowia i ogólny koszt utrzymania kraju. I gdybyśmy byli takiej wiedzy uczeni w szkołach, takiego myślenia właśnie długofalowego, horyzontalnego, to byśmy dzisiaj nie byli w czarnej i tylko bylibyśmy świadomymi konsumentami, społeczeństwem, który by wiedział, że to, co dzieje się dzisiaj, ma wpływ na to, co będzie za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat. A na podsumowanie mojej wypowiedzi powiem wam tylko tyle. Czy zastanowiliście się ostatnio, dlaczego w całej Polsce trwa rozbudowa sieci logistycznych i dystrybucyjnych? Dlaczego w całej Polsce powstają nowe, kolejne hangary na dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści hektarów? Jadąc do Łodzi i w okolicach Łodzi i Poznania, tylko jest cała masa nowych stawiających się budynków. Czy zastanowiliście się, ile firm w Polsce musi upaść, żeby te magazyny przerzutowe miały co robić? Pomyślcie o tym, dlaczego tam ktoś te magazyny dzisiaj już stawia, Czy w tych magazynach może być również przerzucana kolejna nowa żywność? I dlaczego oni już wiedzą, że te magazyny się przydadzą? To jest pytanie do Was, szanowni konsumenci i rolnicy. Pomyślcie o tym. Jeżeli ktoś nie wierzy, to zobaczy i uwierzy już w niedzielę. Wiem, co mówię, bo wiem doskonale, jak bardzo olewamy w Polsce pielęgnację trwałych użytków zielonych. Wiem doskonale, jak bardzo nie wierzymy w to, że może to coś dać. I to jest nasz ogromny błąd, bo skupiliśmy się na jednym, a zapomnieliśmy o całej reszcie. Skupiliśmy się na nawożeniu, a zapomnieliśmy o całej reszcie. I to jest tego przykład. I niezależnie od tego, czy nawozy będą droższe czy tańsze, ważne jest to, że można zwiększyć wydajność każdego hektara, który mamy, w sposób niekoniecznie syntetyczny, wymuszony, chemiczny. E, ważne jest, że niestety przez to, że nie mamy wiedzy, robimy to czasami bardzo, bardzo źle, a ten materiał jest kolejnym z wielu, który ma zwiększyć, może nie, może nie chcę mówić wydajność, ale efektywność, skuteczność i produktywność waszego hektara, takiego czy innego gatunku trawy w sposób, nazwijmy to naturalny, bo włókowanie jest takim procesem. Moi drodzy, o ósmej rano w najbliższą niedzielę będzie wykład o tym dla wszystkich hodowców bydła. I tych dużych, i tych średnich, i tych małych. Nie dzieląc nikogo, każdemu to się przyda. W ten sposób ten wykład jest już zrobiony. Zapraszam serdecznie. Kłaniam się nisko. Hektar Wiedzy. Do zobaczenia na portalu.